Dzień dobry, Ekologia Realna. Znajdujemy się w siedzibie naszego stowarzyszenia Zielony Mir. Chciałbym zachęcić wszystkich do udziału w naszej akcji Ratujmy Kasztanowce oraz poparcie naszego kanału poprzez kciuk do góry, umieszczenie komentarza. Jeżeli chcielibyście oglądać kolejne filmiki z akcji Ratujmy Kasztanowce, prosimy nacisnąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienie. Będziemy też wdzięczni za wsparcie finansowe, nawet najdrobniejsze, ponieważ wszystko, co robimy, jest z naszych prywatnych funduszy. Zachęcamy też inne osoby zainteresowane działaniem w dziedzinie ekologii realnej, niepolitycznej, do przystąpienia do naszej organizacji Zielony Mir. Jest to stowarzyszenie zwykłe i można nawet uczestniczyć bez płacenia składek, być członkiem i w jakiś sposób nas wspomagać. Mam nadzieję, że ten filmik przyczyni się do tego, że wiedza o kasztanowcu zostanie rozszerzona, że wszyscy zdadzą sobie sprawę z tego, że jest możliwość ograniczenia jego populacji. A więc nasza akcja rozpoczyna się od tego, że mamy wczesną wiosnę i już chcemy drzewa, które będą podlegały ochronie, zasilić siarczanem amonu po to, aby zmienić nieco skład chemiczny soków i tym samym liści, mając nadzieję, że to wpłynie też na osłabienie larw. Jest nieuniknione, że część szrotówka pomimo naszej akcji będzie nadal aktywna i będzie się rozmnażać. Szrotówek trzykrotnie w ciągu roku rozmnaża się, co sprawia, że już jesienią praktycznie nie ma zielonych powierzchni, nie ma już tych liści takich, które pamiętamy, czerwono-żółtych, przepięknych, ogromnych kasztanów. Kasztany są dużo mniejsze, a drzewa chorują, usychają. Co będzie później, kiedy szrotówek wykończy kasztanowce, na jakie drzewa się przeniesie? No jest to jeden z bardziej agresywnych szkodników, jakie w ogóle znamy. Został gdzieś przywleczony do Europy lata temu i w tej chwili miliony drzew jest zakażone.
Co robią inni, co robią organizacje ekologiczne, nie wiemy, nie znamy takich akcji. Wiemy, że niektóre miasta, niektóre gminy próbują w jakiś sposób wpływać na populację szrotówka. No i przedstawimy dzisiaj, w jaki sposób to możemy robić. Następną rzeczą, kiedy kasztanowce zaczną kwitnąć, w tym momencie owijamy na wysokości gdzieś 2 metrów folią stretch pień i smarujemy takim specjalnym smarowidłem. To się nazywa owadoklej. Można to bez problemu kupić w sieci. Rozprowadzamy to za pomocą zwykłego pędzla. Dodatkowo, aby wzmocnić efekt, używamy opasek lepowych, które są pokryte feromonami. To sprawia, że szrotówek będzie siadał na tą powierzchnię pomalowaną tym lepiszczem. Tak wygląda rolka. My nie zalecamy stosowania tego na całym pniu, ponieważ to bardzo drogo wyjdzie. Po prostu paski tego naklejamy na folii stretch. Dodatkowo użyjemy pułapek. Też bez problemu możemy je kupić w sieci. I one będą zawieszone właśnie na tej folii. To wszystko spowoduje, że szrotówek będzie siadał i przylepiał się.
Na zakończenie chciałbym prosić o wspieranie naszego kanału, udostępnianie materiału, tak aby jak najwięcej osób, a zwłaszcza władz lokalnych, zapoznało się z tym materiałem, ponieważ nasza akcja polega nie tylko na uratowaniu kilku drzew, ale przede wszystkim na pokazaniu, że to ma sens. Do zobaczenia i liczę na to, że będziecie zainteresowani naszą akcją i będziecie ją śledzić.